Siemaneczki, siemaneczki, ja jestem Smalczyk, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie challenge, w którym grałem tylko mitycznymi brońmi. Zobaczycie, czy uda mi się zrobić Victory Royale i również zobaczycie niespodziankę, którą dla was przygotowałem. A i oczywiście zachęcam was jeszcze do zostawienia łapki w górę oraz suba. No i dobra, ja nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Okej, a więc plan działania jest następujący. Najpierw lecimy sobie na agencję, po agencji lecimy sobie na kotka, a po kotku lecimy na fortylię. Mam nadzieję, że to się uda. Ogólnie zasady są takie, że na początku mogę sobie zabić mitycznego bossa bronią, ale potem już ich nie mogę używać, więc zabijamy szybciutko Julkę i się stąd zmywamy. Ale że tam jest jakaś bariera, ja sobie zlatuję w dół jak szef. Ale że Julka tu jest? Strzelamy szybko w nią. Dobra, zabiliśmy Julkę. Dobijamy ją, zgarniamy sobie bronię. I co, polecimy do sejfu jeszcze szybciutko. Sobie zgarniemy tam jakieś, nie wiem, kewy? Dobra, po co ty sobie myślisz? Wywalamy w ogóle wszystkie bronie, już gramy tylko mitycznymi. Cyk, cyk, ta działka. Liczcie na szczęście, że mnie traficie. Jezu, że taki dobry lód leci, a ja tego nie mogę zabrać, to jest już scam. Dobra, zgarnę sobie stąd trochę kewika. Zobaczymy, co tu mamy. Ja wezmę tą dużą potkę, wypiję. No i co? Lecimy na fragi. Mamy chłopa na agencji, podjeżdżamy go. Skaczę, ale dlaczego ty, byku, uciekasz? Dobra, dostałem kewa. Robimy tak. Ale że to jest walka na śmierć i życie, którą przegrasz? Czy ja ją przegram? Ty ją przegrasz, a ja ciebie praktycznie w ogóle nie trafię. Tu jeszcze jednego chłopa na agencji, jest przy sejfie. To jest chłop i on sobie robi szansę, że ja go nie zabiję, tak? On tu kampi za rogiem. Ja sobie wyleczę się szybko kewikami i podjeżdżamy go, nie ma innej opcji. Szybkie chug splashe i skok! Uh! Umarł, ale ja już mam taki low H P, że ja się muszę wyleczyć, bo to będzie lipa, jak się nie wyleczę. No i dobra, lecimy sobie już w stronę kotka, nie ma na co czekać, bo musimy jednak zgarnąć te wszystkie mityczne bronie, a potem ich możemy już nie znaleźć. Jakiś chłop w ogóle, on niby nie jest z agencji, ale to jest też jakiś agent, który nie wie, co się dzieje. PogChamp. W sumie to z kotka, nie z agencji, ale to mniejsze, lecimy na kota. Może ty, chłopie, masz kota? A może ty, co ledwo co się budujesz w tą grę, masz kotka? Ale że chłop nas tak zabija! Dobra, lecimy do drugiej gry. Dobra, mamy tutaj Julkę, zabijamy ją szybciutko. Julka, nie strzelaj we mnie, dobra, zabiliśmy Julkę. Dobijamy ją, wywalamy pompę, zgarniamy jej bronię i lecimy w stronę sejfu. Otwieramy sejf, widzowie. Dobra, zobaczymy sobie, co mamy w sejfie. Potki. Oczywiście leczonko możemy używać. Ja tam widzę chłopa, chyba jest za tym metalem, zresztą zaraz się okaże. Lutujemy dalej. Kolejne chug jugi, chug splashe. Otwieramy drop. Nic ciekawego tu nie ma. Halo, Epic Games. Dobra, ja już zlutowałem agencję. No i co, lecimy sobie w stronę kociego kąciku po pompę kotka. Dobra, chłopy się fajtują nad nami, ja sobie wchodzę na high ground i lecimy ich zabić.
Jest pod nami, gdzieś tu się strzela, chyba na tych schodach, zresztą zaraz się to okaże. Wbijamy do niego, jest piętro nad nami, chyba tu, dokładnie tak. Stawiamy sobie ścianę. Ale że... Chłopie, nie ze mną te numery. Chyba jeszcze nie wiesz, z kim on ma do czynienia, byku. To jest twój koniec, ewidentnie. Widzowie, nie grajcie tak na mnie. Dobra, dolatujemy sobie na koci kocik i szukamy tego kotka. Ty, ale że nikt kota jeszcze nie zabił i my sobie bijemy kota? Pokczam, a jest chłop. E, że chłop to był w szoku? O co tu chodzi? Że mnie zaraz boty wyjaśnią, nawet ja nie wiem skąd? Ja nie wiem, naprawdę, ta miejscówka koci kocik to jest jakaś strasznie dziwna, tych botów jest za dużo według mnie tutaj. Ale dobra, zabiliśmy sobie kotka, mamy jego bronię, zgarniamy je. I co, i lecimy jeszcze otworzyć safe szybciutko. Mamy chłopa tu w środku, czy to bot był? To był bot i henchman zabił chłopa. Nie, no to jest totalny <laughs> dramat, co się dzieje w tej gierce, widzowie. To takie coś ma miejsce, to jest już hit. Dobra, jest jakiś chłop przed nami, podjeżdżamy go sobie. Cyk. Dobra, chłop dostaje głowę za sto piętnaście. I co, lecimy sobie na fortylię. Łatwo z nimi, widzowie. Dobra, sprawdzamy, czy był safe otwarty. Safe nie był otwarty, czyli o dziwo może być tu ocean dalej. Czyli mamy na szansę, że nawet nie będziemy musieli szukać chłopa, sobie tu zabijemy ocean. PogChamp. Dobra, zabijemy sobie tego henchmana, przeszukamy go i zobaczymy, czy on wie może, gdzie jest ocean, gdzie się skrywa, w jakich zakamarkach. Jest! Jest ocean! Patrzcie to, lecimy po nią i będziemy mieli wszystkie mityczne przedmioty. I o dziwo wszystkich bossów zabijemy my. Przecież to jest coś pięknego i niemożliwego przy okazji. Mamy wszystko, patrzcie widzowie. Wszystko, sześć broni mitycznych, pięć wywalonych na ziemię i jedna w E Q. Podnosimy sobie, co nam będzie przydatne. Myślę, że taki zestaw się nam może przydać. Ten granatnik możemy zostawić tu jednak na pastwę losu. I co? I lecimy na jakieś frajeski. Ty, ale że tu jakiś chłop sobie stoi na statku i sobie kampi? Ale że ten chłop jest jakiś pijany? Ale żeby mu, my go zabudowujemy? I on nic nie robi? I co, i co, ty tak będziesz styczał tą pompą, tak? Że mnie to ma ruszyć? Nie, ja ciebie po prostu zabijam, byku, nie ma tak łatwo. I lecimy dalej. Ale że maruderzy sobie tańczą? I chłop do nich strzela z górki i my sobie lecimy go podjechać? A że ja nie dolatuję na górkę jak szef? Dobra, dajemy mu laser. Dostał on za sześćdziesiąt, w kewi-, kewa oczywiście. Jeszcze jedno przyciągnięcie. I zabijamy chłopa.
Ale że maruderzy jak zawsze będą H P nam zabierać? To, to, to jest największy scam w tej grze, ci maruderzy. Ja chcę się z nimi bić, w sumie nie wiem, ale zabijmy ich. Dobra, walimy szybko Chuck Jaga, ale że chłop ląduje sobie na nas? Dobra, zbiliśmy Łukewa. Dobra, chłopie, do kogo ty podjeżdżasz? Przecież ty z nami nawet szans nie masz. Może teraz oni dadzą nam wypić sobie Chuck Jaga na spokojnie, co wy na to, widzowie? Ale że jest taka mała strefa, jest pięciu chłopa? W sensie taka duża chciałem powiedzieć, to jest X D w tym momencie. Ty, co tu się dzieje? Dlaczego to się świeci? Ej, X D! Aha, to był X! To pokczam w sumie. Dobra, ja sobie szukam ludzi dalej, a tu nikogo nie ma, to jest jakiś X D przecież. Ale że chłop chyba kampi na górze? Chłop jest pijany? Że jednak tu nikogo nie ma, a ja mam dwa I Q? Ja nie wiem, ja... Dobra, tu chłop budował konstrukcję, czy to ja byłem, bo ja już sobie nie wiem. Nie, to był chłop. A to było moje? Okej. Ja już nie wiem, ja już nawet krzaki sprawdzam, bo tu oni mogą być w sumie wszędzie, jak ja ich nie widzę totalnie. A może tu się kampisz w świetliku? A może nie? Dobra, ja tam rzucam T N T-ny C cztery i wybuchamy ją. I co, i to wszystko się podpali? Dokładnie tak, i sprawdzimy, czy nikt tutaj nie chciał się przykitrać. Dobra, tam mamy chłopa. Ale że on jest jakiś pijany? Czy o co z tobą chodzi, byczku? Wiesz, że ja cię kolapsuję i spadasz do wody jak szef? Chyba jeszcze nie. Albo i tak. Dobra, oddamy mu nasze mityczne bronie. Jeżeli on... Ale że on nam trafia taką bułę? Że on tutaj chce jednak umrzeć, tak? A że my jesteśmy w ogóle z tym chłopem jeden na jeden, a ten chłop to nawet nie potrafi się ruszać? Dlaczego tak się dzieje? <laughs> Dobra, musimy go potrolować. A nie, to jest inny chłop. Gdzie on? Gdzieś stamtąd do nas strzelał, nie? Ze snajperki. Jest tu! Za ścianą. I co? I chcesz? Item mityczny? Byczku, łap item. Weźmiesz go? Łap. Ej, ale item. Weź te itemy mityczne sobie, byku. Łaż, ja ci je jeszcze rzucę ładnie. Ale nie do strefy. Itemy mityczne. Byku. No. Dobra, kończymy tą grę. Co ja mam powiedzieć? X D jedno wielkie było to gra, ale mam nadzieję, że ten materiał się spodoba. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz suba. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku, a więc siema!